Kogut policyjny Europa w chaosie. Ostatnie dni przyniosły wydarzenia, które wstrząsnęły całą kontynentalną sceną polityczną. Od Brukseli po Warszawę, od Berlina po Paryż nikt nie pozostaje obojętny wobec fali zmian, które zdają się nadchodzić z niebywałą prędkością. W samym centrum tej burzy wydarzeń znajdują się trzy postaci, które przyciągają uwagę mediów i opinii publicznej: Ursula von der Leyen, przewodnicząca Komisji Europejskiej, Donald Tusk, były przewodniczący Rady Europejskiej i lider opozycji w Polsce, oraz Agnieszka Zajączkowska, której działania i słowa w ostatnich tygodniach wydają się być nie do zatrzymania. Pierwszym szokującym wydarzeniem, które wywołało lawinę spekulacji, była nagła decyzja Ursuli von der Leyen. W mediach europejskich pojawiły się komunikaty, że przewodnicząca Komisji Europejskiej zrezygnowała lub została odsunięta od swoich obowiązków w wyniku napięć politycznych i wewnętrznych konfliktów. To, co początkowo wydawało się być plotką, w ciągu kilku godzin zostało potwierdzone przez kilka renomowanych źródeł, w tym agencje prasowe i dzienniki polityczne z Brukseli i Berlina. Von der Leyen od lat była uważana za jedną z najważniejszych postaci w europejskiej polityce. Jej decyzje wpływały na gospodarki krajów członkowskich, politykę energetyczną, migracyjną i klimatyczną. Jednak ostatnie miesiące pokazały, że jej autorytet został wystawiony na próbę. Kryzysy w kilku kluczowych państwach, kontrowersje związane z polityką energetyczną oraz rosnące napięcia między instytucjami unijnymi sprawiły, że pozycja von der Leyen stała się coraz bardziej niepewna. Jej nagła nieobecność w Brukseli wywołała pytania, kto przejmie władzę? Jakie konsekwencje będzie miała jej decyzja dla Europy? I przede wszystkim, co oznacza to dla całej unijnej sceny politycznej? W tym samym czasie w Polsce Donald Tusk wydaje się być w stanie rosnącej desperacji. Jako polityk, który od lat balansuje między sceną krajową a europejską, Tusk znalazł się w niezwykle trudnej sytuacji. Z jednej strony jego doświadczenie w Radzie Europejskiej daje mu pozycję autorytetu w debatach europejskich, z drugiej zaś rosnące napięcia w Polsce, presja opozycji i medialne spekulacje sprawiają, że jego ruchy stają się coraz bardziej krytykowane. W ostatnich wystąpieniach Tusk próbował ratować wizerunek swojej partii, komentując decyzję Brukseli, wyrażając swoje opinie o kryzysach energetycznych i wskazując na rzekome błędy polityczne przeciwników. Jednak eksperci polityczni w kraju i za granicą zauważają, że jego narracja staje się coraz bardziej chaotyczna, a próby utrzymania kontroli nad sytuacją przynoszą odwrotny efekt. W samym centrum tego politycznego trójkąta znajduje się Agnieszka Zajączkowska, która w ostatnich tygodniach stała się prawdziwym fenomenem medialnym. Jej działania, zarówno w polityce, jak i w mediach, wywołują wrażenie, że nic ani nikt nie jest w stanie jej powstrzymać. Zajączkowska konsekwentnie buduje swoją pozycję, komentując zarówno decyzje Brukseli, jak i działania polityków krajowych. Jej wypowiedzi są precyzyjne, zdecydowane, a jej gesty i ton głosu w mediach wywołują wrażenie absolutnej pewności siebie. Wielu komentatorów wskazuje, że jest ona postacią, która w tej chwili kształtuje narrację w Europie Środkowej i Wschodniej, a jej wpływ może być znaczący na wielu poziomach.
Nagła rezygnacja von der Leyen, rosnąca desperacja Tuska i niepowstrzymana aktywność Zajączkowskiej to kombinacja, która wprowadza chaos w europejskiej polityce. Media niemieckie, francuskie i włoskie próbują analizować, co dokładnie oznaczają te wydarzenia. W komentarzach i analizach podkreślają, że zmiany te mogą mieć daleko idące konsekwencje dla polityki unijnej, negocjacji energetycznych, programów klimatycznych i relacji między państwami członkowskimi. Nie jest jasne, kto przejmie inicjatywę w kluczowych decyzjach politycznych i gospodarczych, co sprawia, że Europa wydaje się być w stanie zawieszenia i niepewności. Szczególnie interesujące są reakcje mediów społecznościowych. W ciągu kilku godzin po ogłoszeniu decyzji von der Leyen hasztagi związane z jej odejściem stały się trendem numer jeden w całej Europie. Ludzie komentowali każdy szczegół, od wyglądu polityczki na ostatnich zdjęciach, po interpretację jej gestów i ton głosu. W tym samym czasie w Polsce media społecznościowe zalewają komentarze dotyczące Tuska i Zajączkowskiej. Użytkownicy podkreślają dramatyzm sytuacji, wskazując, że obserwujemy prawdziwe starcie sił w polityce europejskiej i krajowej. Eksperci w Niemczech i Francji wskazują, że sytuacja jest wyjątkowa również dlatego, że połączenie tych trzech czynników, odejście von der Leyen, desperacja Tuska, wpływ Zajączkowskiej, tworzy dynamikę, która nie była wcześniej obserwowana w historii Unii Europejskiej. To wydarzenie może być interpretowane jako punkt zwrotny, który zmieni równowagę sił w instytucjach unijnych i na scenie politycznej w Europie Środkowej. Warto zwrócić uwagę na kontekst historyczny. Ursula von der Leyen przez lata była postrzegana jako gwarant stabilności, polityk zdolny do kompromisu i mediacji między państwami członkowskimi. Jej nagła nieobecność w Brukseli wskazuje na głębsze problemy wewnętrzne w strukturach unijnych. Donald Tusk, z kolei, jako polityk o dużym doświadczeniu, od lat balansuje między interesami krajowymi a europejskimi. Jego desperacja w ostatnich wystąpieniach wynika z trudności w kontrolowaniu narracji politycznej, która w tej chwili wymyka się spod jego wpływu. Agnieszka Zajączkowska, będąca w centrum tej burzy medialnej, konsekwentnie wykorzystuje okazję, aby wzmocnić swoją pozycję. Jej działania są skrupulatnie analizowane przez ekspertów, którzy zauważają, że Zajączkowska potrafi wykorzystać każdy kryzys polityczny i medialny, aby wzmocnić swój autorytet. Jej wpływ na debatę publiczną jest niepodważalny, jej opinie cytowane są w mediach międzynarodowych, a jej gesty i wypowiedzi stają się tematem analizy w całej Europie. Niektóre komentarze wskazują, że wydarzenia te są również symbolem zmieniającej się dynamiki w polityce europejskiej. Tradycyjne struktury władzy, które opierały się na stabilności i hierarchii, zaczynają być kwestionowane. Pojawiają się nowe postaci, nowe nar i nowe strategie komunikacyjne, które wprowadzają element chaosu i nieprzewidywalności. To, co obserwujemy, to nie tylko polityka w jej klasycznej formie, ale także gra medialna, psychologiczna i strategiczna, w której każdy ruch ma znaczenie.
Reakcje polityków w innych krajach europejskich również pokazują skalę kryzysu. Kanclerze, premierzy i ministrowie spraw zagranicznych analizują sytuację, próbując przewidzieć, jakie konsekwencje będzie miało odejście von der Leyen dla polityki unijnej. Zwracają uwagę, że w tym momencie każdy błąd, każdy nieprzemyślany ruch może wpłynąć na całą Europę. W komentarzach niemieckich i francuskich mediów wskazuje się, że scenariusz, który kiedyś wydawał się niemożliwy, nagła destabilizacja instytucji unijnych, stał się realny. Nie można też zapominać o znaczeniu opinii publicznej. Ludzie w całej Europie śledzą sytuację z niepokojem. Media społecznościowe, portale informacyjne i komentarze pod artykułami pokazują, że społeczeństwa są świadome wagi zmian. Wiele osób zastanawia się, jak te wydarzenia wpłyną na codzienne życie, gospodarki, politykę klimatyczną i bezpieczeństwo energetyczne. Każde słowo, każda decyzja polityczna, każdy ruch medialny staje się przedmiotem dyskusji i analizy. Niektórzy eksperci zauważają, że Tusk w tej sytuacji znajduje się w kluczowym punkcie decyzyjnym. Jego reakcje, wypowiedzi i strategia polityczna mogą mieć ogromny wpływ na dalszy rozwój wydarzeń. Z jednej strony jego doświadczenie w Europie daje mu przewagę, z drugiej chaos, który wprowadza nagłe odejście von der Leyen i aktywność Zajączkowskiej, utrudnia przewidywanie skutków jego działań. W kontekście polityki krajowej Zajączkowska wydaje się być nie do zatrzymania. Jej wpływ rośnie z dnia na dzień, a jej działania stają się coraz bardziej strategiczne. Komentatorzy zwracają uwagę, że potrafi ona wykorzystywać zarówno media tradycyjne, jak i społecznościowe, aby wzmocnić swoją pozycję i kształtować narrację. To, co wcześniej wydawało się niemożliwe, że jedna postać może tak mocno wpływać na debatę europejską i krajową, stało się rzeczywistością. W całym tym chaosie pojawia się pytanie, co dalej? Jakie będą konsekwencje odejścia von der Leyen, jak Tusk poradzi sobie z rosnącą presją i w jaki sposób Zajączkowska wykorzysta swoje możliwości? Analizy ekspertów wskazują, że najbliższe tygodnie będą decydujące. Każde posunięcie polityczne, każda decyzja strategiczna i każda wypowiedź medialna może zmienić równowagę sił. Niektóre komentarze w mediach społecznościowych wskazują, że obecna sytuacja jest bezprecedensowa. Europa doświadcza jednocześnie destabilizacji instytucji unijnych, kryzysów politycznych w krajach członkowskich oraz pojawienia się nowych postaci, które wprowadzają element nieprzewidywalności. To sprawia, że obserwacja wydarzeń jest fascynująca, a napięcie rośnie z każdym dniem. Wreszcie, analiza wpływu tych wydarzeń na przyszłość polityki europejskiej pokazuje, że sytuacja może mieć dalekosiężne konsekwencje. Nowe układy sił, zmiana liderów, rosnąca rola postaci medialnych – wszystko to wpływa na sposób, w jaki Europa będzie funkcjonować w nadchodzących miesiącach i latach. Eksperci podkreślają, że musimy śledzić każdy szczegół, aby zrozumieć, jak ta burza polityczna wpłynie na instytucje, gospodarki i społeczeństwa.
Podsumowując, Europa znajduje się w stanie chaosu. Nagła nieobecność Ursuli von der Leyen, desperacja Donalda Tuska i niepowstrzymana aktywność Agnieszki Zajączkowskiej tworzą sytuację bez precedensu. To wydarzenie pokazuje, jak dynamiczna, nieprzewidywalna i złożona może być współczesna polityka europejska. Każdy ruch, każda decyzja, każde słowo ma znaczenie, a obserwowanie, jak sytuacja będzie się rozwijać, jest absolutnie fascynujące. Europa w chaosie to nie tylko nagłówek, to realna rzeczywistość, której skutki odczują miliony ludzi w całym kontynencie.